Także dzieciaki, to trudne pytanie dla ojca generała.
The question from the children. It's a very difficult question.
Panie generale,
Sir, from the army. It is like, sir, sir general.
ile trzeba mieć lat, żeby zostać jezuitą?
How old do you need to be to become Jesuit? What is the youngest to become Jesuit?
It's a very hard question, really.
To jest naprawdę bardzo trudne pytanie.
In the old times, I knew some of my predecessors in the society.
W dawnych, dawnych czasach kojarzę moich poprzedników w towarzystwie,
They joined the society at 15 years old.
którzy przyszli do towarzystwa mając lat 15.
But now I think nobody will be accepted before 18 years old.
Ale myślę, że dzisiaj przed 18 raczej nikt by nie zgodził się przyjąć.
Anyway, you knock the door when you want.
Again? Sorry?
You knock the door when you want.
Tak, to trzeba zapukać do drzwi, kiedy będziesz pewien tego, że chcesz.
Because to join the society is a long process.
I musisz zdawać sobie sprawę, że po wstąpieniu do towarzystwa czeka cię bardzo długi proces.
So you first have the desire, and then you have to develop that desire,
I przed wstąpieniem też. Najpierw rodzi się pragnienie, nad którym pracujesz i które rozwijasz.
and there will arrive the moment that you will find the door open.
I przyjdzie taki moment, w którym zapukasz do tych drzwi, a one będą dla ciebie otwarte.
I will wait for you.
Będę czekał na ciebie. <laughs>